Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przed meczem 19. kolejki PKO BP Ekstraklasy, w której Korona Kielce zmierzy się na wyjeździe z Rakowem Częstochowa. Z nami jest trener Kamil Kuzera. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz przedstawiciele mediów. Zachęcam serdecznie do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Nietypowo rozpocznę, bo tak, pewnie oglądał pan wczoraj mecz Rakowa Częstochowa z rezerwami Atalanty Bergamo, nie oszukujmy się, bo byli nawet i debiutanci, i zawodnicy, którzy mieli po 14 minut Serie A. Raków zaprezentował się bardzo słabo. Taka jest moja ocena. A teraz pana ocena i jak to w kontekście niedzielnego meczu może mieć jakieś przełożenie?
Dzień dobry jeszcze raz. No przede wszystkim to tak, no jasno jakby tutaj nam pokazuje to, o czym rozmawiamy, że ta europejska piłka, próbujemy ją mocno gonić, ale odjechało bardzo. Odjechało bardzo i naprawdę trzeba dużo czasu i ciężkiej pracy na to, żeby coś w tej Europie znaczyć. W kontekście tego meczu no na pewno będziemy mieć mocno, mocno podrażnionego przeciwnika i to z tym się trzeba liczyć, że grają mecz u siebie i pewnie też będą chcieli to dobrze zakończyć. Ambicji sportowej, takiej złości pewnie też nie będzie brakowało. Natomiast no, my jakby zdajemy sobie sprawę z tego, że my jesteśmy po dobrym tygodniu. Mamy dobry tydzień za sobą. Wczorajszy trening naprawdę z bardzo dużą, że tak powiem, przyjemnością i też z dużymi nadziejami go zakończyliśmy, bo naprawdę wyglądało to naprawdę obiecująco i to na pewno daje powody do zadowolenia i jedziemy na pewno rozegrać tam bardzo dobry mecz i z nastawieniem takim, że po prostu stać nas na to, żeby tam wygrać. Problemy Rakowa są problemami Rakowa i niech oni sobie tym zarządzają. My mamy swoje i swojego planu musimy się trzymać.
Niedzielny mecz będzie dla Częstochowian 35. w tej rundzie jesiennej. Im chyba trochę zaczyna brakować paliwa, końcówka na oparach i czy to trzeba wykorzystać, grając intensywnie i narzucając swój styl gry?
No na pewno to zmęczenie widać i tym bardziej w momencie takim, w którym no te wyniki no Rakowa nie są takie, jakby pewnie wszyscy w Częstochowie chcieli i by oczekiwali. Także no na pewno no nie będzie łatwy mecz, ale Ale wiemy o tym i pewnie każdy wie, że jeżeli Raków ma czas i miejsce do tego, żeby rozgrywał, żeby był nie niepokojony i spokojnie przygotowywał i budował, to na pewno jest zespół bardzo groźny i ciężko jest z nimi grać w niskiej obronie przez cały mecz. My mamy swoje rozwiązanie na ten mecz. Zobaczymy jeszcze, jak to nam się personalnie będzie spinało, bo my też mamy swoje jakby mniejsze problemy bądź większe, ale no naprawdę ja jestem ciekawy tego meczu przede wszystkim, bo graliśmy już, przynajmniej ja w swojej jakby przygodzie trenerskiej jeden mecz i co prawda był inny trener, ale zespół był równie mocny i potrafiliśmy to rozstrzygnąć na naszą korzyść i wiem, że stać nas na to, żeby podjąć walkę i powalczyć po prostu o zwycięstwo.
Wspomniał pan o problemach mniejszych bądź większych, kadrowych. Co to oznacza?
No tak, no Marcus Godinho już sezon zakończył, także podjęliśmy leczenie, wiadomo, Czyżycki, dzisiaj Strzeboński, jakieś tam drobne infekcje się gdzieś pojawiają. No może być kilka rzeczy takich nieoczywistych, ale po to trenujemy, żeby gdzieś tam się pokazywać i na to też liczę, że się po prostu poskładamy.
Trochę więcej na temat Godinho. Mówi pan, rozpoczęliśmy leczenie, to znaczy zmieniliście sposób leczenia tego urazu?
Zdiagnozowaliśmy to i no generalnie oprócz tego kolana, które miał, tam pojawił się duży problem gdzieś tam na mięśniu. Markus w tej chwili po diagnozach tutaj w Kielcach i też w jednej z klinik podjęliśmy decyzję, że wyleci w tej chwili jest w Portugalii u swojego fizjoterapeuty, do którego ma naprawdę bardzo duże zaufanie, współpracuje z nim od 6 lat i po prostu taki kierunek obraliśmy, także no ma już wolne, niewolne, tak, bo się leczy, ale no tu sprawa jakby jest na tyle, nazwijmy to komfortowa, że wiemy, że Markus będzie od początku do naszej dyspozycji, od początku przygotowań.
Czyli co, Markus Czyżycki i mówi pan teraz jeszcze, że Miłosz Strzeboński tam jakieś problemy.
No tak, no wiadomo, że też jest kilku chłopaków, którzy, tak jak Brici na przykład, tak, który rozegrał 120, później 90 we Wrocławiu, no i ta fizyka jest jaka jest i po prostu no musimy mocno dzisiaj tym zarządzać, żeby tych chłopaków po prostu też doprowadzić, którzy przede wszystkim nie mieli tego rytmu meczowego, bo to jest naprawdę spore obciążenie, bo ci, którzy są w rytmie meczowym, to na pewno sobie z obciążeniami poradzą. Bardzo ważna informacja, to wiadomo, pewnie wszyscy wiedzą, że Nono nam wraca do gry i to jest I to myślę, że będzie taka wartość dodana, bo wiemy, jak pozostali zawodnicy funkcjonują wokół tego zawodnika, jeżeli on jest na boisku. Także to jest na pewno na plus.
Pamiętamy dokładnie ten ostatni mecz w Częstochowie z Rakowem. Pan wtedy siedział na ławce szkoleniowej oczywiście, ale jeszcze jako asystent. No myślę, że to będzie inne spotkanie. Tam drużyna ograniczała się do tej niskiej obrony. Oczywiście bramka stracona po rzucie karnym, ale skończyło się 0-1, ale mimo wszystko pewnie to spotkanie będzie inne.
No musi być inne. Nie, ja sobie nie wyobrażam o tyle, o ile w meczu w ubiegłej kolejce ze Śląskiem mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby Śląsk zaprosić do siebie i po prostu poczekać i to się sprawdziło w 100%, no tyle z Rakowem, no naprawdę tam jest tak dużo jakości i pewnych powtarzalnych rzeczy, że no, możesz się próbować bronić nisko, ale to na pewno nie jest, myślę, dobre rozwiązanie.
Dobrze by było, aby ten rok zakończył się dla Korony Kielce zapunktowaniem w Częstochowie, bo to spokojniej by piłkarze pojechali na urlopy, spokoju trochę w tej przerwie poczekać na wznowienie przygotowań do rundy wiosennej. I pewnie jest to możliwe do zrealizowania.
No to na pewno, bo najważniejsza rzecz jest taka, że ogólnie patrząc na organizację gry Korony, na to, co robimy na boisku, ogólnie jesteśmy zadowoleni. Natomiast świadomość zespołu, i o tym też rozmawialiśmy w tym tygodniu, i realia, jakie są, są takie, że jesteśmy bardzo nisko w tabeli i po prostu musimy punktować i już dzisiaj nie możemy sobie pozwolić na to, żeby coś odwlekać. Mamy mecz i dobry mecz do rozegrania i musimy jak najszybciej znowu punktować, bo sytuacja no, pokazała, że jako zespół zrobiliśmy naprawdę duży progres, natomiast brakuje nam punktów i tego jesteśmy świadomi i musimy pewne rzeczy, nie powiem, że uprościć, ale zintensyfikować, bo pewne rzeczy, na których bazowaliśmy, już do nich wracamy. Dzisiaj wiemy, że naprawdę będzie nas czekać i przed nami naprawdę mega mocny okres przygotowawczy, bo do pewnych rzeczy musimy powrócić i potrzebne nam są przede wszystkim punkty i po te punkty jedziemy.
Jeśli mecz, to ja tyle. Być może koledzy będą mieli jeszcze pytania, natomiast ja chciałbym o styczeń już zapytać. 8 stycznia wracacie znaczy rozpoczynacie przygotowania do rundy wiosennej. Tak, panie trenerze, proszę parę słów powiedzieć, jak ten okres będzie wyglądał.
No tyle mogę powiedzieć na tą chwilę, że rzeczywiście rozpoczniemy to 8 stycznia, natomiast dowiecie się, myślę, że no już niebawem, bo gdzieś tam kontraktujemy sobie sparring partnerów i jeżeli dobrze nam się to poukłada, ja chcę w tym okresie naprawdę sparring partnerów bardzo wymagających. I tutaj dopinamy pewne rzeczy i jeżeli tylko te sprawy formalne nam się zepną, to jak najszybciej po prostu to opublikujemy i dostaniecie taką informację odnośnie tych przygotowań.
Rozumiem, że ci mocni sparring partnerzy na zgrupowaniu dwutygodniowym w Turcji, bo tam lecicie.
<laughs> Wszystkiego się dowiemy w swoim czasie, dobrze? Zostańmy przy tym.
Dobrze, to życzę mocnych sparring partnerów Belek.
To też mam pytanie już nie o mecz, ale o to, co w najbliższych dniach. Czy tutaj są jakieś rozmowy prowadzone w sprawie wzmocnień, czy trener będzie chciał mieć wszystkich od początku, od 8 stycznia i czy ewentualnie też ktoś ubędzie po prostu z kadry, czy to dopiero przed nami, czy już takie jakieś decyzje zapadły?
Decyzji jako takich na dzień dzisiejszy stuprocentowych nie ma. Jest jeszcze jeden mecz do rozegrania i no trzeba się na to nastawić, że no wolne wolnym, ale tego wolnego dla dyrektora, dla prezesa, dla sztabu szkoleniowego nie będzie, bo naprawdę no mamy swoje jakby priorytety odnośnie transferów i wiemy, gdzie dzisiaj mamy sporo minusów, gdzie możemy jeszcze kilku chłopaków z tego, co mamy, pchnąć po prostu wyżej. Mamy pewne rzeczy przygotowane, zobaczymy, bo też no ta runda pokazała, że naprawdę kilku chłopaków pokazało się z bardzo dobrej strony i zobaczymy, czy tutaj coś się nie wydarzy w kierunku wychodzącym. Oczywiście się nie zamykamy na to, tak, bo też o tym mówiliśmy, że te transfery wychodzące są dzisiaj, nazwijmy to, piętą achillesową troszeczkę naszą i dzisiaj trzeba się z tego cieszyć. Sytuacja na pewno będzie mocno przyspieszy po tym ostatnim meczu i na pewno tutaj między tym tygodniem po lidze a przed świętami naprawdę będzie się sporo działo, ale to no będziemy informować po prostu was na bieżąco z tym wszystkim.
To jeszcze ode mnie pytanie, trenerze, czy możemy się spodziewać, bo rok temu mniej więcej o tej porze, po zakończeniu rundy, 5 czy 7 zawodników trafiło na taką listę transferową. Wiemy, że wszyscy ci zawodnicy w późniejszym czasie się też z klubem pożegnali. Czy czegoś podobnego możemy się spodziewać? Czy są zawodnicy, którzy na taką listę mogą trafić?
Na dzień dzisiejszy ja nie uważam, żebyśmy mieli tak szeroką kadrę i też takie możliwości finansowe do tego, żeby nazwijmy to pozbywać się zawodników, bo jest też kilku chłopaków, których ja osobiście nie dostali za dużo szans, natomiast troszeczkę jakby nie chciałbym iść w taką narrację i też w sposób rozwoju tych chłopaków, żeby ich gdzieś oddawać za wszelką cenę, bo po prostu mogą mi zginąć, a widzę, że jest kilku chłopaków, którzy naprawdę mocno, mocno pracują, nie mieli tylu okazji do tego, żeby po prostu się pokazać, bo na niektórych pozycjach mamy to mocno gdzieś tam obudowane i no ja osobiście będę gdzieś tam, już rozmawiałem też wstępnie i z dyrektorem, i z prezesem, żeby po prostu to utrzymać, bo no tak jak mówię, obawiam się tego, że niektórzy mogą nam po prostu zniknąć całkowicie z radarów i dzisiaj mamy pewność, że zostając z nami będziemy mieli nad nimi pełną kontrolę i też sposób pracy, w jaki chcemy pracować i nigdy odejście do innego klubu nie gwarantuje też tej jakości pracy, a tą jakość pracy ja uważam, że mamy na dużym poziomie, także na razie będzie tutaj, myślę, że spokojnie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to ja pozwolę sobie tradycyjnie jedno z Twittera jeszcze zadać do trenera. W kontekście przebiegu i wyników rundy jesiennej, na co chciałby Pan zwrócić uwagę, przygotowując drużynę do rundy wiosennej?
Na co bym chciał zwrócić uwagę? No na pewno są dwie rzeczy, które teoretycznie ze sobą się mogą lekko zderzać, ale musimy tu znaleźć jakby złoty środek na to i mocno gdzieś tam też analizujemy to. Baza do tego, żeby odzyskiwać piłkę u nas naprawdę jest dosyć na niezłym poziomie. Dorzuciliśmy sporo tych rozwiązań z piłką i to nam troszeczkę się zachwiało. Ja już kiedyś o tym mówiłem i dzisiaj musimy znaleźć jakby optymalne rozwiązanie i też metodykę treningową do tego, żeby to wypośrodkować, żeby w odpowiedni sposób korzystać z jednego i z drugiego. Tak naprawdę dzisiaj też mocno, mocno będziemy się zastanawiać nad tym, czy Czy nie popracować mocniej nad troszeczkę inną strukturą, bo ale to też wszystko zależy od tego, jaki stan faktyczny zastaniemy na początku okresu przygotowawczego tutaj i co nam uda się pozyskać, co nam zostanie i jaką najlepszą strukturę będziemy mogli zbudować do tego, żeby zagospodarować jak największą ilość tych chłopaków, nazwijmy to na już dużo wyższym poziomie, tak? Także to na pewno ciężka robota, tak? I to też trzeba będzie mocno gdzieś tam zbalansować. A jedno jest pewne, że mamy 50 lat wspaniałej historii, mamy nową książkę, która już jest dostępna i zachęcam do tego, bo kawałek naprawdę fajnych statystyk, fajnych rzeczy przed nami i przede mną na pewno wyzwanie, żeby w to następne 50-lecie już wejść po prostu z mocniejszą koroną.
Witamy Państwa na drugiej części konferencji przed meczem Raków Częstochowa Korona Kielce. Jest z nami Adrian Dalmau. Hi, Adrian.
Hi, good morning.
Serdecznie zachęcam do zadawania pytań Adrianowi.
Dzień dobry, Adrian.
Dzień dobry.
Ostatni mecz w tym roku. Jakie nastroje w szatni na początek zapytam.
Yeah, the team is preparing the last game of the year. It will be a tough game against a good team. They are coming now playing in Europe yesterday, so I think they will have to push in front of their fans also to want to win. But we are preparing well for get the 3 points.
Oczywiście my przygotowujemy się na ten, naszym zdaniem, ciężki mecz, który nas będzie czekał w Sosnowcu. Będziemy grać przeciwko dobremu zespołowi, który, jak wiemy, wczoraj wystąpił w rozgrywkach europejskich. I zdajemy sobie sprawę z tego, że oni przed swoimi fanami będą chcieli pokazać się w jak najlepszy sposób i my będziemy chcieli się przeciwstawić im w tym meczu.
Adrian wspomniał tutaj o tym, że rywalizowali w Europie, ale odpadli z tej Ligi Europejskiej. Czy to może mieć znaczenie na to, jak zaprezentują się w tym meczu?
Yeah, we'll see. We'll see. I think they will be disappointed to be out of the competition, but at the same time also they will like also to win. So for us, don't care. So we are preparing well the game, working hard during the week, and we have to go like every game, try to do as much as we can and go for the win. That's the important thing that we need.
Na pewno oni są rozczarowani tym, że nie wygrali wczoraj i że finalnie odpadli z rozgrywek, natomiast my nie do końca możemy na to zwracać uwagę. Musimy skupić się na sobie. Będziemy przygotowani do tego, żeby przeciwstawić się nim i będziemy chcieli zrobić wszystko, albo przynajmniej na pewno tak dużo, jak to jest tylko możliwe, do tego, żeby zaprezentować się dobrze w tym ostatnim meczu.
Cieszy się, że to już ostatni mecz, odczuwa już drużyna zmęczenie?
No, like, yeah, of course, it has been a long year for me and I think for everybody. But I think we are now focused on win the game, and then we'll have time to get some rest and prepare for the second half of the season. But it will be good, I think, for everybody to have this break, get the good energy and come back stronger.
To był dla mnie i oczywiście również dla drużyny długi i wymagający rok. Natomiast my za chwileczkę po tym meczu z Rakowem mamy już ten czas na to, żeby się zregenerować. Jestem przekonany, że drużyna po tej przerwie świąteczno-noworocznej wróci pełna sił, mocniejsza i będziemy przygotowani do rywalizowania w drugiej części sezonu.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze tak z innej beczki troszeczkę. Po zakończeniu tej rundy uda się pewnie do Hiszpanii, do domu i pytanie, co tam go czeka, jeśli chodzi o jakieś tradycje świąteczne związane właśnie z Bożym Narodzeniem.
No, just I will go straight to Mallorca to be with my family, spend time there, because normally in Spain in the winter time you don't have so much break, but here, of course, because of the weather, you have a longer break. So I will be happy to be with my family, spend time there. For us, especially the night of 24th of December before Christmas, for us is special to have dinner with family and spend that time. Also the Christmas, the New Year's Eve, last night of the year. So it will be also good to be with family. Nothing special, you just spend time with them and rest, have the good energy to come back.
Ja na pewno zaraz po tej, znaczy na początku tej przerwy będę chciał pojechać na Majorkę i chciałbym tam spędzić czas z rodziną, aby odpocząć. W Hiszpanii grając nie mieliśmy tyle wolnego w przerwie tej zimowej z racji tego, że klimat tam jest troszeczkę inny i nie pozwala jakby na to, żebyśmy dłużej mogli odpoczywać. Ja na pewno chciałbym 24 grudnia spędzić swój czas z rodziną, ponieważ tak jak i tutaj tradycja tam nakazuje nam, żebyśmy spędzili ten czas w rodzinnym gronie. Również Sylwestra planuję spędzić z rodziną, odpocząć i nabrać sił, aby wrócić tutaj silniejszy i gotowy do gry.
Z tego, co wiem, osobiście nie widziałem Adriana, ale z tego, co wiem, to spędzał sporo czasu na siłowni. Czy to było takie główne zalecenie Kamila Kuzery, aby jednak tą fizycznością troszeczkę bardziej podbudować i zbliżyć się do ogółu całego zespołu i czy czuje, że przez te no, niecałe pół roku troszeczkę zmienił się właśnie pod tym kątem, jeśli chodzi o też piłkarsko?
No, it's just something that I like to do for myself, to be always ready, try to improve on your body is very important also to prevent injuries. It depends on the moment of the season that you can spend more time on the gym working harder. Sometimes you have more games, you need to be prepared for the game. So it's something that I like to do for myself to be ready, how we can say, and that's it. And also try to improve as much as possible, and I wish for the next year be even more ready, play more and score more goals. Yes.
Te ćwiczenia, o których rozmawiamy na siłowni, ja wykonywałem to bezpośrednio sam dla siebie. Ja chciałbym zawsze być przygotowany do tego, aby móc wejść i pomóc drużynie w każdym momencie, a dzięki temu, że jestem przez cały czas w formie, pozwala mi to jeszcze lepiej być przydatnym dla drużyny. Nie ukrywam również, że takie prowadzenie się pomaga zapobiegać kontuzjom, więc tutaj ja zakładam, że to, że robię to dla siebie, to pomaga tylko i wyłącznie mojemu rozwojowi i nie potrzebowałem do tego dodatkowej zachęty od trenera. Jeżeli nie ma więcej pytań, my zachęcamy do tego, żeby niedzielny mecz z Rakowem Częstochowa o 15 śledzić w Canal Plus Online oraz Canal Plus Sport. Canal Plus przygotował również razem z nami specjalny seans, na który jeszcze zostało kilka biletów w naszym kinie Helios w Galerii Echo. Zachęcamy serdecznie tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali, aby spotkać się z nami i wspólnie oglądać ten mecz i przeżywać emocje w sali kinowej. Ja dzisiaj dziękuję. Adrian, thank you.
Dziękuję.
Do widzenia.